Lidia Wożniak. Zapal świeczkę. Zapal świeczkę za swych bliskich, co zabrał ich los. Wspomnij ich z imienia choć raz na głos. Niech płomień świecy rozgoni smutku cienie. Przywołaj najpiękniejsze o nich wspomnienie. Zapal świeczkę. Niech jej blask dodaje ci otuchy, kiedy świat na twe wołania jest ślepy i głuchy. Nie wal głową w mur. Życie niesie ze sobą i radość, i ból. Pokonaj swoje ograniczenia. Nie gaś w sobie życia pragnienia. Zapal świeczkę, aby nadzieja cię nie opuściła. W nadziei tkwi nasza największa siła. Niech jej płomień drogę ci wskaże i smutek z twej twarzy wymaże. Śpieszmy się kochać ludzi. Niech to zawołanie twe sumienie obudzi. Bez miłości niewiele wart jest świat. Za dużo jest w nim wad.